Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, dzień z życia. Przeczytamy sobie jedną książkę. Jest dzisiaj przepiękna pogoda, jest już za siedem dwunasta, a ja już zdążyłam dla Was domontować i wstawia się mi właśnie film na dzisiaj również. No i słuchajcie, przychodzę z paczką, ponieważ jest tutaj e, pięknie zapakowana i w ogóle w sensie gadżety, które są do tej książki, są fantastyczne i właśnie tę książkę dzisiaj będziemy sobie czytać i film ten powstał we współpracy z wydawnictwem Pruszyński Young, także bardzo się cieszę, e, bo jest moja to pierwsza współpraca z Pruszyńskim. Mm, także słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie czytać premierę, czyli potężną dawkę Alison Tandy e, autorstwa Jeff Bishop. Ja za dużo o tej książce nie wiem, natomiast mam ochotę na właśnie jakąś młodzieżówkę. E, wiem jedynie, że mamy tutaj e, motyw narkotyków, także jestem bardzo ciekawa, zobaczymy. Tutaj e, patronat ma książkowe, skryta książka, e, kulturalny oraz Epic Page. No i chyba właśnie ze względu na to, że książka ta powstała również we współpracy z Epic Page'em, jest tu mnóstwo wspaniałych rzeczy. Po pierwsze, w środku jest przepiękna pocztówka, czyli przyjaciół trzymaj blisko, a byłych jeszcze bliżej. Dalej mamy taką ulotkę. Uważam, że to też jest super, ponieważ e, mamy tutaj rozpiskę mm, kolejnych premier, więc to też jest bardzo fajnie promocyjnie. Tutaj mamy liścik. Dalej, słuchajcie, mamy herbatkę. Słuchajcie, herbatka jest. Yy, kolejnie piękne flamastry, znaczniki, których na pewno będę używała właśnie do tej książki. E, mamy tutaj jeszcze zakładkę magnetyczną, której również będziemy sobie używać do tej książki. Mamy znaczniki przepiękne oraz naklejkę. E, także w ogóle paczka mega super, w ogóle P R-owo świetnie, instagramowo jeszcze lepiej. Także widzę, że Pruszyński dokładnie wie, co robi. No i będziemy sobie czytać. Ja teraz biorę się za śniadanie, w ogóle dzisiaj sobie wymyśliłam, bo widziałam na TikToku jakieś takie śniadanie, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, ale no cóż, ja w sobie w słuchawkach włączam właśnie potężną dawkę Alison Tandy i idę robić nam śniadanko.
Słuchajcie, jest już za dziesięć dziewiętnasta, przychodzę z mini, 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 mini update'em, ponieważ jestem na stronie dopiero siedemdziesiątej dziewiątej, e, ale ogólnie cały zabieg bardzo mi się podoba i aż jestem w szoku, szczerze Wam powiem, bo mamy tutaj chłopca, chłopaka, przepraszam, który jest zakochany właśnie w tytułowej Alison Tandy, natomiast ona ulega wypadkowi i jest w śpiączce. E, jest w śpiączce, ona przed tym wypadkiem z nim zerwała, no a on ją bardzo, bardzo kocha. E, nadal jest w niej bardzo zakochany, cierpi, no bo ona z nim zerwała, no ale przez wzgląd na sytuację, no ponieważ ona ma ten, miała ten wypadek i jest już od kilku em, tygodni w śpiączce, e, nasz główny bohater, słuchajcie, przez to, że musi podjąć operację na kolano, Dostaje bardzo dziwne proszki przeciw, takie po operacji na to właśnie kolano, ma bardzo dziwne proszki takie przeciwbólowo zle-, znieczulające, no i one powodują halucynacje. I w tych halucynacjach, e, właśnie przychodzi tytułowa Alison. E, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie dalej. Bardzo mi się podoba kreacja przyjaciół, e, naszego głównego bohatera, ponieważ oni są tacy, że nie, niekoniecznie cały czas klepią, klepią go po ramieniu, a właśnie mówią swoje obiekcje i tak dalej. E, bardzo podobał mi się, e, zabieg szukania dla niego nowej partnerki. E, no ale tak, naprawdę wydaje się być to, e, bardzo fajną, e, młodzieżówką. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale sam zabieg i sam motyw strasznie mi się podoba. E, także biorę się zaraz za dalsze czytanie. E, zaraz idziemy do Arkadii z Mateuszem. Ja muszę do Empiku podejść, bo chcę sobie kupić nowy haft diamentowy, e, bo ten, co mam, jakoś mi nie podszedł i nie podoba mi się, strasznie mi się mieni w oczach. E, więc chcę sobie kupić nowy, będę sobie dzisiaj go robiła, plus planuję wziąć sobie długą kąpiel, w którym również będę sobie czytała tę książkę. E, no, także zapraszam Was do dalszego oglądania. E, jestem prawie w połowie i moim przemyśleniem jest to, że to jest taka idealna młodzieżówka po prostu i na jeden dzień, ale w ogóle na jeden wieczór. Mi się strasznie szybko czyta, tylko mam pewne obiekcje do Ali, e, bo tutaj jest pewna sytuacja, że ona nie może pogodzić się z tym, że jej chłopak, czyli nasz główny bohater, jej były chłopak, mm, właśnie nie może s-, tak jakby się odbić troszeczkę, y, i zacząć trochę życia na nowo, e, bez niej. I trochę mnie to, y, denerwuje, w sensie denerwuje mnie to, że tak na siłę starają się mu kogoś znaleźć, tak na siłę pokazują, że on bez dziewczyny to na pewno nie będzie szczęśliwy. Więc to jest taki aspekt, który troszeczkę mnie drażni, ale sama, e, sama historia naprawdę taka jest dosyć cute. No zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, wydaje mi się, że tutaj jest, e, w sensie interpretuję tę książkę, że ona ma w sobie drugie dno.
To znaczy ym, troszeczkę takie właśnie pogodzenie się z tym, jeżeli ktoś nas zostawi. Więc zobaczymy. E, zobaczymy, jak to będzie. Troszeczkę też przypomina mi to z tej strony Sam, tylko że tam było pogodzenie się z żałobą, tam było też, że Sam rozmawiał z, z Boże, już nie pamiętam jak Eve ona chyba miała, ale nie jestem pewna, przez telefon, no i ona po prostu godziła się tak jakby z żałobą, natomiast tutaj jest trochę inaczej, ale w sensie, że bardzo jest podobnie, jeżeli chodzi o to, że mamy tutaj taki paranormalny troszeczkę wątek, tylko tak jakby coś innego jest na celu, tak? Bo, bo Alison chce, żeby ten nasz bohater zaczął żyć, poznał jakąś osobę i tak dalej. No a widać, że on ją po prostu kocha i że jest mu bardzo ciężko z tym wszystkim, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się to mm, jakoś tak ułoży, że po prostu dadzą mu spokój. <laughs> Także czytam dalej. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj doczytać tę książkę, a jak nie, to po prostu jutro przyjdę do Was z jakimś tam update'em. No, także tak. Słuchajcie, przychodzę do Was już podsumować e, i zrecenzować dla Was książkę Potężną Dawkę Alison Tandy, e, ponieważ dzisiaj rano udało mi się ją doczytać. E, dlatego też ten film wchodzi z opóźnieniem. E, słuchajcie, jeżeli chodzi o tę książkę, to to jest, tak jak Wam wspominałam w update'ach, to jest idealna książka na jeden dzień. Jeżeli szukacie czegoś, co, um, co Was odmurzczy, co Was wciągnie, co Was bardzo zaangażuje, co Was czasami rozśmieszy, to zdecydowanie to jest ta książka. I e, wydaje mi się, że jak kiedyś może w przyszłości będę nagrywała filmik idealne książki na jeden dzień, to ta książka zdecydowanie się tam e, po prostu trafi tam do tej, do tej listy, ponieważ czyta się absolutnie szybciutko. Przyjemna, fajna, e, naprawdę taka właśnie tak jak wczoraj widzieliście mój dzień, głównie spędziliśmy go na, na zewnątrz i to jest po prostu ide- idealna piknikowa książka, e, więc jeżeli na przykład jeszcze dzisiaj e, macie, macie czas, bo też jest dzisiaj piękna pogoda, to myślę, że tutaj zdecydowanie możecie sięgnąć po tę książkę. E, ona nie dała mi żadnych cytatów, w sensie e, też czytając ją miałam troszeczkę takie, że nie skupiałam się na każdym jednym wypowiadanym zdaniu, na każdej jednej sentencji, tylko skupiłam się bardziej na całości, na samej fabule, na bohaterach, na tym, co się wydarzy. Nie skupiłam się w ogóle praktycznie na zaznaczaniu i na jakichś takich, wiecie, rzeczach, bo czasami ja tak mam, że mam na przykład książki, które w których wiem, że tu będę zaznaczała na pewno. Tak, tak właśnie mam z książkami Myśliwskiego, że tam po prostu to jest, ta książka jest jednym wielkim cytatem, że ja chcę się tak, wiecie, skupić, że chcę sobie wszystko odnotować i tak dalej. Natomiast w tej książce miałam coś takiego, że ona po prostu ma mi dać rozrywkę, bo tego właśnie wczoraj potrzebowałam. Rozrywkę, e, angażującą, fajną historię, w którą się wciągnę. E, już o fabule też bardzo dużo Wam opowiedziałam, więc nie chcę tutaj się powtarzać. Jeżeli chodzi o sam styl, no to właśnie taki prosty dosyć. E, bardzo podobało mi się to, że jeżeli nasi główni bohaterowie, czy w ogóle bohaterowie e, pisali do siebie es em esy, to jest również to w ten sposób e, napisane, więc to już w ogóle czyta się, e, czyta się szybciutko i te strony po prostu lecą. Jeszcze tak się zastanawiam, co, co Wam powiedzieć na temat tej książki, bo no ona po prostu jest cute. Oczywiście mamy tutaj temat y, lekkiego uzależnienia. Mamy tutaj temat e, uzależnienia i od opioidu, ale też od osoby, e, a bardziej e, osoby. E, więc tak, no myślę, że jeżeli jesteście świeżo po rozstaniu, to może być Wam troszeczkę trudno y, tę książkę czytać, bo tutaj cały czas jest właśnie o tym, że on ją kocha, że on cały czas o niej myśli, że on nie może sobie z nią, z tym poradzić. Jeszcze ta, opera, ta operacja na kolano, więc to już w ogóle go tak jakby no przymusza do tego, żeby był w domu. E, więc, więc jeżeli jesteście świeżo po rozstaniu, to nie polecam Wam tej książki. Natomiast jeżeli macie y, akurat na ten, na ten motyw dosyć wywalone, to, e, to myślę, że fajnie sobie spędzicie przy tej książce czas. Jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu Pruszyński Young za to, że mogłam zrecenzować dla Was tę książkę. No i co? No i my się widzimy w kolejnym filmie. Życzę Wam pięknej niedzieli, udanego spacerku, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!